Witam was widzowie i jest mały problem. <clears throat> Jak pewnie pamiętacie, ja mam pająka. Z gatunku Pisaura mirabilis. Chyba. I ogólnie by wszystko było dobrze. Pająk ogólnie jeszcze żyje, ale jest taki mały kłopot. Ona złożyła kokon, tylko że ja nie dopuszczałem żadnego samca do niej i teraz nie, nie, no i teraz jest tak trudno, bo jak pewnie wszyscy wiemy, kokony pająków zwykle mają bardzo dużo potomstwa w sobie, setki. No i nie wiem, co mam teraz zrobić. No więc taka w ogóle zagwozdka mam, bo ja w ogóle nie dopuszczałem do niej samca. Jeśli chodzi o dzieci, to miała tak, mam na soszcie. Więc takie trochę Among Us. Złożyła. Paliśmy z kolegą. No to nie była jeszcze dorosła, bo miała jeszcze jedną wynikę. I chyba jest tak trochę dziwnie. Bo jestem pewien, że to jest kokon. Ale ten. No trochę to dziwne, że ona jednak go złożyła, bo nie miała dostępu do samca. A jak wiemy, one mają zapłodnienie płciowe, w sensie, że po prostu seks. Jest trochę takie Among Us. Kolega też mi przesłał <clears throat> na kanale radiowym. On prowadzi kanał radiowy, gdzie wkładam linka w opisie, to mu też samica złożyła kokon, a on faktycznie miał, z tego co mi mówił, to miał dać dostęp samca do samicy, ale jeszcze nie dawał, więc mamy pewną teorię, że oni nie, że ten pająk nie potrzebuje samca do rozmnażania się. Ale to jest, no nie wiem do końca. <clears throat> Jestem tego pewien trochę sas, ale nie dawałem, ale mamy tą samą sytuację. Ona nie miała dostępu, mój pająk nie ma dostępu do samca i pająk kolegi nie ma dostępu. A my oboje mamy samicę, więc ten. To chyba na tyle.
Nawet możecie pisać w komentarzach, jakie są wasze teorie na temat tego, bo ja nie mam pojęcia, aż tak dobrze się nie znam na pająkach. No, no to chyba to na tyle. A, i takie newsy. To <clears throat> jeśli chodzi o te recenzje o Oshi no Ko, to będę je robiła jako film po prostu. Będą nieco dłuższe i, ben, i podam tam więcej szczegółów, bo tam przy tej pierwszej recenzji mało dałem. No. No to na tyle. Bye.